Przewodnik oprowadzał.
Przewodnik.
Przewodnik nas oprowadzał.
O jena.
Teraz jeszcze flagę wymyślił, że można podpisać.
Sam wymyślił flagę?
Tak. Wymyślił flagę dwukolorową, taka ładna.
Ojena.
Chodzi o to, że młodzi nam powiedzieli, bo naoglądali się właśnie tych różnych sytuacji, słyszeli trochę o ojciec Wiesław.
Co też młodzi nie oglądają teraz.
Ojej. Kolejna próba, bo
No i co?
pamięć się skończyła. Dzisiaj w naszym odcinku mamy kilka specjalnych zdarzeń i okoliczności gości. Mamy gościa specjalnego tutaj. Czy Dariusz, czy
Wyciągamy go na specjalne okazje.
Szczęść Boże. <laughs> Wyciągają mnie z szafy.
Poważny odcinek i przy tej specjalnej okazji troszeczkę odstawimy na bok memy, bo chcemy pogadać o czymś bardzo, bardzo, bardzo fajnym. W tym roku, właściwie od zeszłego roku, przeżywamy taki ciekawy, wyjątkowy czas dla naszego zgromadzenia i chcieliśmy tak troszeczkę z wami powspominać, bo też na świeżo jesteśmy po czymś wyjątkowym.
Więc...
Tak, właśnie wróciliśmy ze spotkania z kardynałem Rysiem, który odprawił pierwsze liturgiczne, historyczne wspomnienie z ojca Gwidona i o tym będzie też ten temat.
O! Ja chcę jeszcze raz! Nie, nie!
O jena.
Ojena.
A kimże był ten ojciec Gwidon?
To jest pytanie do kogo? Podchwytliwe.
No nie tak miało być.
Bo może mało o tym mówimy, ale ojciec Gwidon to była osoba...
To była osoba.
Nie!
Ojciec Gwidon, proszę państwa, to była osoba, jakby ktoś nie wiedział.
Masakra! Jeszcze raz.
No nie jeszcze raz.
Tak, jeszcze raz!
Nie.
Dalej, gramy dalej.
Stary. Co to znaczy jeszcze raz? Trzeba być twardym. Ojciec Gwidon był twardy.
Co jest, Stefan? Co jest, Stefan, co jest? Co jest, Stefan, z tym płakaniem? Twardym trzeba być, a nie miętkim.
Jak żelazo.
Jak osoba.
Jak osoba.
No, ja wam powiem, kto to był. Ojciec Gwidon to był taki gość, który tak na przełomie XII i XIII wieku, chwileczkę przed Franciszkanami, założył taki zakon Ducha Świętego. I oni byli przełomowym zakonem, przełomową wspólnotą, mega przełomową w ogóle. Przede wszystkim, że współpracowali bracia, siostry i właśnie osoby tak towarzyszące świeckie razem. Oprócz tego, że prowadzili taki domy otwarte dla wszystkich potrzebujących, szukali po mieście osób, które potrzebują pomocy i udzielali im ich. To jeszcze później, kiedy papież zlecił im przejęcie największego w Europie prawdopodobnie, na pewno najlepiej funkcjonującego szpitala, szpitala Ducha Świętego właśnie w Rzymie, to zorganizowali tam bardzo dobrze działającą pomoc dla porzuconych dzieci, do tego stopnia, że tam powstało pierwsze okno życia. Wychowywali sieroty, dawali im zawód, wydawali za mąż. No to była bardzo taka drobiazgowa i rewolucyjna w ogóle przestrzeń, jeżeli chodzi o wsparcie dla tych, którzy potrzebują domu, nie?
Rewolucyjna.
<clears throat> Więc to jest nasz duchowy ojciec i kiedy patrzymy na niego, to myślimy o przewodniku naszym duchowym, nie?
Przewodnik. Jak biskup Rysiek powiedział pięknie.
Tak. Więc
I co ciekawe, dlaczego ten rok jest taki wyjątkowy? Bo po 800 latach, ponad 800 lat,
ta osoba,
ta osoba, ten już teraz błogosławiony, nic jakoś specjalnie w kościele nie był jakoś uznawany, jak inni założyciele zakonu, czy inni święci błogosławieni.
ten osoba.
I dopiero teraz, ciekawe, dopiero teraz po tylu latach papież Franciszek dołączył go do kultu błogosławionych. I to jest takie niesamowite. Bardzo dużo do tego przyczyniły się nasze siostry, za co jesteśmy też ultra wdzięczni. Na zesłanie Ducha Świętego w zeszłym roku, to był na zesłanie Ducha Świętego u nas u braci Siemaneczko, Radość i Pokój.
Darek, zgłoś się, też byłeś.
Tak, ja też byłem, wiadomo.
Też był.
No to nie jest takie oczywiste.
No w każdym razie chodzi o to, że na tym zesłaniu <laughs> Ducha Świętego był taki moment, w którym mogliśmy powiedzieć, podzielić się tą radosną wiadomością, bo chyba wtedy dowiedzieliśmy się tego
Ja już zwątpiłem.
Mhm.
dnia, zesłanie Ducha Świętego, że Gwidon zostanie ogłoszony oficjalnie błogosławionym. Dlatego zesłanie Ducha Świętego, które jest dla nas ważne, połączyło się momentalnie z błogosławionym ojcem Gwidonem.
Momentalnie.
Mhm.
Co było takie ultra mocne, też z drugiego powodu, bo wyjątkowo w zeszłym roku mieliśmy tak zwane zebranie plenarne, gdzie tutaj nasz zakon pierwszy raz decydował nad poważnymi rzeczami i w jakimś sensie chwilę przed tym Gwidon stał się jakby tym, który nam pokazał, że też chce o to się zatroszczyć. Dla mnie to takie było mega mocne. No i ta 50 dni to było
Jeszcze wytłumaczę, że zebranie plenarne nie chodzi o to, że się zbierają w plenerze, tylko że to jest takie spotkanie, tak, coś takiego, najwyższa władza zakonna złożona ze wszystkich braci wieczystych i oni ważne rzeczy robią.
Rada Zakonna. Nabuzowanych.
Tak, no, bardzo nabuzowane.
No, ale czuliśmy, że jakoś Gwidon chce nam pokazać. Hej, hej, właśnie tutaj się odzywam.
No i z tej okazji potem mieliśmy możliwość pojechać do papieża Franciszka i on bardzo się ucieszył, że nas zobaczył. Powiedział, o duchacy, zapraszam, chodźcie, powspominamy stare dzieje.
Pojechaliśmy po kilku miesiącach w grudniu do papieża Franciszka. Zaprosił nas na Watykany. Kawy nie dał.
Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi.
Nie, ale nie dziwota, dla 300 osób kawy to ja bym też nie robił.
Ani nawet ciastka nie widzisz.
No nie dał kawy, nie dał ciastek.
Ale dał, zobacz, taki, pokaż ten wichajster, co dał.
No dobra, pokażę. Michał dał taki.
Wow.
Nie dał, zdobyliśmy.
No zdobyliśmy
Ciężką walką.
No.
ciężką walką i krwią i potem i wszystkim.
Szarpali się strasznie.
Bo w ogóle nie było wiadomo, jak to spotkanie będzie wyglądało.
Franciscus tu jakby taki.
Do ostatniej chwili nasze siostry, które tam
Trzymasz do góry nogami. Ja żartowałem, żartowałem.
<laughs> głównie tam były w kontakcie z papieżem, czy tam z tą całą tam ekipą od papieża, nie wiem, jak oni się nazywają. Poważna ekipa od papieża.
Kanonicy papiescy to.
<laughs> Nie wiem, ale w każdym razie nie było do końca wiadomo, jak to będzie wyglądało. Czy papież tam jakoś przyjdzie, czy jakoś, nie wiem, czy można będzie podejść, czy coś, kiedy, jak, co.
Czy nie przyjdzie?
I okazało się, a różne tam osoby, które tam bardziej znają te klimaty, mówią, że ostatnie lata rzadko się zdarzało, że papież w ogóle dopuszczał do siebie, żeby ktoś przychodził tam na takie audiencje, żeby podchodził, a nagle przychodzi ta cała świta i mówią, że można będzie każdemu osobiście, personalnie podejść do papieża, troszeczkę potrzymać za rękę i...
Tylko nie całować ręki.
Tak, uwaga, uwaga, było głośno powiedziane 3 razy w różnych językach, jakby ktoś nie załapał.
Tego nie wolno było.
Podchodzi się, w żadnym wypadku nie klękać. Tak? Error, error.
Tak było.
W żadnym wypadku nie całować ręki. No i podchodzimy po kolei, tak szybciutko. Ile tam było? 20 minut na 300 osób?
No, tak jakoś.
Króciutko, nie?
I nasz taki przyjaciel drogi wymyślił coś takiego, bo my jesteśmy trochę tam no, za mało ogarnięci w tych tematach, a przynajmniej ja. I taki przyjaciel wymyślił, że można załatwić podpis od papieża. Wymyślił nam taką kartkę, gdzie przygotował też takie właśnie dla papieża i powiedział, że podejdziecie do papieża i on wam podpisze. Akurat do mnie, bo tam trochę hiszpański znam, że papież podpisze, tylko jak uda się, to może tak, wiesz co, tak może jeszcze jakby się udało zdobyć to pióro, nie? I jak podchodziliśmy ze Tarasem, z bratem do papieża, Taras jeszcze flagę wymyślił, że można podpisać.
Sam wymyślił flagę?
<laughs> Tak, wymyślił flagę dwukolorową, taka ładna.
Niesamowite.
I właśnie jak podchodziliśmy, a byliśmy przedostatni, to mieliśmy chwilę więcej czasu, no bo tak już trochę wrzucili wszyscy na luz, już tam nikt nie gonił. I w momencie jak tam próbowałem papieża zagadać, <laughs> drogi papież, tutaj taki autograf, te sprawy, to w tym momencie Taras odwracał uwagę, właśnie uklęknął i zaczął papieża całować. Jeden, dwa razy, trzy razy. I to było, no, <laughs> mega komiczne, że wszystkie te zasady, wszystkie na bok.
Ale przede mną siedziała jeszcze taka babka, która też miała gdzieś wszystkie zasady.
Tak.
Było też głośno powiedziane, że nie robić żadnych zdjęć i filmików, nie? A ona siedziała przede mną i chociaż znała polski, bo to była jakaś Polko-Włoszka, to mówiła po włosku, chociaż, bo my po polsku zwracaliśmy uwagę, że nie wolno robić filmików.
No.
Ale ostatecznie w sumie nie robiła filmików, dlatego że podnosiła wysoko, bezczelnie tak telefon do góry i wyłączała nagrywanie, nie? Czyli nagrywało się, podnosiła do góry, wyłączała nagrywanie, wszystko nie nagrywała sobie wszystko i jak już wszystko nie nagrała, co tylko chciała nie nagrać, to włączała nagrywanie i chowała telefon do kieszeni. I ma takich,
To czasem tak jak ja robię przy tych nagraniach.
a tak dokładnie to nie ma takich, mnóstwo filmików z tego dnia. I miała, i nie ma ich, raczej niż ma. No spokojnie jest 13-14 filmików w ten sposób.
Kieszenie.
Tak. I była mega taka, nie słucham was, bo ja nie mówię po polsku wcale, chociaż tak naprawdę mówię, tylko po włosku.
Nagrane kieszenie.
Wyłącz, proszę bardzo. Co tam papież mówi?
Nie nagrywam.
Nie nagrywam, nie nagrywam. A, nagram sobie kieszeń. Włącz. Wykopali dół na sprawiedliwego, ale sami w niego wpadli.
Taka ciekawostka turystyczna.
Tak.
I to, co mi się bardzo podobało w tym czasie, to to, że przyjechaliśmy tam z liderami, ważnymi osobami związanymi z naszym zakonem, no właśnie ze wspólnot nam towarzyszących i mogliśmy im pokazać konkretne miejsce. Zobaczcie, tu jest okno życia, tutaj działał Gwidon, tutaj są miejsca, gdzie chodził, gdzie się modlił, tu są korzenie naszej wspólnoty, nie? I to było takie kluczowe, uważam, że mogliśmy podzielić się naszym dziedzictwem z osobami, które razem z nami chcą budować Kościół w tym charyzmacie, nie? To jest czad.
Powiem ci...
Powiedz mi.
Powiem, już drugi raz powiem, bo drugi raz to nagrywam.
Powiedz.
Wyrzuty sumienia te były u mnie. Te, o których już mówiłem.
Ojej.
<laughs> Ale jeszcze raz powiem.
Jakie to wyrzuty sumienia?
No bo jest tak, że tak, no, gadamy tam czasem, wspominamy Gwidona, jak ktoś się pyta, co to za zakon, znaczy to jacyś prawosławni, takie dziwne krzyże i coś, i tam, i tam, duchacze, a my mówimy, no nie, taki nowy zakon, który tak ze starych korzeni.
Prosta zasada, bo często właśnie duchacze to jest inny zakon.
Z Bydgoszczy.
Większy o wiele niż my, dlatego wszyscy jak nas widzą, to mówią duchacze, bo kojarzą z tym większym zakonem.
Tak.
Jeżeli się coś rymuje duchacze, na przykład nocne puchacze, to nie my.
Przepraszamy duchaczów.
Tak, ale duchaki, fajne chłopaki, oto my.
Przepraszam za niego.
Albo duchacy, fajni chłopacy, to też my. Dwie poprawne formy, duchacy albo duchaki. Duchacy, fajni chłopacy.
Nigdy nie słyszałem, żeby ktoś mówił duchaki.
Wiesz, mówią często w seminarium w Krakowie często.
Mówią, mówią, hopi, nawet nie wiesz ile.
Daj skończę temat, no.
No dobrze.
Szybko zarzuć jakiś temat.
<laughs> No i ten, no i chodzi o to, że młodzi nam powiedzieli, bo naoglądali się właśnie tych różnych sytuacji, słyszeli trochę
Wyrzuty sumienia miał Dima.
Co też młodzi nie oglądają teraz.
ojciec Wiesław. <laughs> Słyszeli, jak ojciec Wiesław opowiadał pięknie o tym oknie życia, tych różnych sprawach i wieczorem mówią, dlaczego nam nie mówicie o tym? Oni byli zainteresowani.
Niespodzianka.
A my mówimy, właśnie dlatego, żebyście posłuchali tutaj, teraz.
Teraz. To jest to. Tak, bo zwiedzaliśmy też Szpital Ducha Świętego, gdzie nas przewodnik oprowadzał.
Przewodnik.
Przewodnik nas oprowadzał po całym szpitalu i tak dalej. Tam właśnie, gdzie Gwidon działał. No i ostatecznie ojciec Wiesław, który tego słuchał, no, zauważył, że ten przewodnik nie jest zbyt wyspecjalizowany w ojcu Gwidonie, więc jak zaczął opowiadać o tym szpitalu i ojcu Gwidonie, to nawet przewodnik <laughs> głęboko opadł i mówi, o, to ciekawe.
Przewodnik. Gęba opadła.
Także przewodnik też się czegoś nowego nauczył. No i ojciec musiał przejąć tą rolę.
Tak, rzeczywiście było dużo takiego zwiedzania i byliśmy w tej ekipie chyba najbardziej, tak jak siedliśmy potem i już z braćmi sobie mieliśmy takie dzielenie po tym czasie, to mówiliśmy, że co najbardziej cenimy, no to chyba też ten czas, że byliśmy z tą właśnie rodziną taką duchacką. I na przykład moim, muszę wam też powiedzieć takim przemyśleniem, powiem wam, Powiem wszystkim, że moim takim przemyśleniem po tym czasie jest to, że fajnie jest zobaczyć te wszystkie historyczne takie rzeczy, ale
Powiedz nam.
Ale
Ale
takim kościołem duchackim.
liczy się wszystko, co jest po ale.
Tak, tak. Ale takim kościołem duchackim, który najbardziej na mnie zrobił wrażenie w tym całym Rzymie, był ten żywy kościół duchacki, który stworzyliśmy razem.
Amen.
ja cię...
Jak wiecie, ten kościół przeniósł się do tej włoskiej restauracji jedząc makaron, co nie? Razem się modląc na ulicy przed bazyliką, niż jutrznią, jutrznie przyzywanie Ducha Świętego przed bazyliką, co nie?
Jutrznie przed bazyliką. O. Mm.
To było mocne. Jakby byliśmy, ja miałem takie wrażenie, że nie byliśmy tam turystami, co nie?
Mm. Amen.
Że byliśmy ekipą ludzi, którzy się modlą, przyzywają Ducha Świętego i wchodzą tam na audiencję z papieżem i w ogóle są w Rzymie, bo Bóg nas tu zgromadził. Więc naprawdę taki żywy kościół duchacki w Rzymie widziałem w ludziach tam wtedy, w osobach.
Mm. Dla mnie ta już nie było też ultra poruszająca.
Było czy nie było?
Była bardzo poruszająca.
Było.
Czy nie była?
Ja mówię, że była. No. Dlatego wzięliśmy tutaj tego człowieka, żeby nam tak pięknie podsumował te rzeczy.
No.
Był zapłat.
A dzisiaj, kiedy to nagrywamy, to jest wspomnienie błogosławionego Ojca Gwidona, to jest pierwsze w historii naszego uniwersum
The first one in the history. Tell something in English.
wspomnienie liturgiczne błogosławionego Gwidona z Montpellier.
Liturgicznego.
I dzisiaj to obchodziliśmy sobie w Krakowie. Całą wspólnotą naszą zakonną i nawet przyjechał kardynał Ryś się cieszyć z nami.
Tak, przyjechał.
<clears throat>
I cieszy.
On jest tak też mega duchacki.
Tak.
Na studiach zawsze mówił, że duchacy są spoko. Ja u niego nie zaliczyłem egzaminu.
Pani zdaje egzamin.
Dziękuję, na ile?
Nie zdała pani.
Ale jak to nie zdałam? Przecież ja, ludzie, no co wy, no, bez śmiechu, przecież ja mam wiedzę.
No, więc dzisiaj byliśmy w kościele mariackim w Krakowie z wszystkimi siostrami duchaczkami, a przynajmniej większością. I służyliśmy tam na mszy. Kurczę, jak słucham kardynała Rysia, to jest gigant.
O tym kazaniu z studiami. Jak wiele razy słyszałem, ojciec często wspominał o tym kazaniu, ale dzisiaj to, jak biskup Ryś to zinterpretował, to po prostu
No i też to, co powiedział tak na koniec, że jakby po co tu żeście, parafrazując, bo on nie użył na pewno takich słów, po co żeście tu przyleźli, nie? Na koniec kazania mówi, że posłuchać po prostu i po prostu pocieszyć się, że coś się dzieje liturgicznego, czy pobajrować, nie?
pobajerować.
Czy <coughs> jesteście tutaj spotkać się z żywym Chrystusem, żeby to cię przemieniło, nie? I
No i zapytał na koniec też, że jeżeli przyszedłeś po to drugie, to powiedz amen, co nie? I Kościół odpowiedział amen.
Mm.
Ale też było fajne, że on tak głosił, jak naprawdę człowiek, który nie przemawia po prostu, żeby przemówić, tylko że mówi do twojego serca, co nie?
Mm.
I
I mu zależy na tym, żebyś to przyjął.
Tak.
tak, i cały czas pyta cię, co nie? Na przykład zwraca się tam do sióstr duchaczek, a wy wiecie, co nie?
Mm.
Wy znacie. Tutaj bracia, co nie?
Mm.
Jakby personalnie, jakby to nie był dla niego msza, tylko liturgia taka zimna, ale spotkanie ludzi, co nie? To było takie mocne.
To było spotkanie ludzi.
Naprawdę. Naprawdę.
To było spotkanie ludzi, to jest dobre określenie. W każdym razie to, co dzisiaj w pociągu tam rozmawiałem z Łukaszem i właśnie się dzieliłem, że jak na patrologii sobie się uczymy o tych takich patriarchach tam starożytnych, nie, jakiś tam wielki, którzy tam ogarniali jakieś apologie albo, nie wiem, ogarniali Kościół i my się o nich uczymy, bo to są ojcowie Kościoła. Ja sobie ich wyobrażam jakby w ten sposób, nie? Że jak patrzę na przykład, jakim biskupem, czy teraz kardynałem jest właśnie kardynał Ryś, to patrzę na niego i mówię, to jest pasterz Kościoła, nie? To jest ktoś, kto po prostu oddaje serce dla owiec.
Mm.
Szok.
Ale pięknie też dzisiaj w czytaniach było o tym, jak to było z przełożonymi, co to było?
I żeby przekładać, przełożę, nie?
Żeby rozkładać.
Patrz, czekać na koniec ich...
Nie. Czekaj, czekaj.
Patrz
Naśladujcie, wspominajcie przełożonych i naśladujcie ich wiarę, nie? I to biskup.
i wspominając koniec ich życia.
<laughs> Tak. Ale że tak zwrócił uwagę, że ma być to patrzeć na tego przewodnika, nie? No i dla mnie to było bardzo poruszające, żeby naśladować wiarę ojca Gwidona, tak jak on, no zupełnie, zupełnie inna interpretacja też tych słów i zarazem tego, o tych stągwiach, o tych dobrych uczynkach, coś, na co nie zwracamy uwagi.
No, zwracał tak pokrótce, sparafrazuję, że woda nie ma mocy oczyszczającej, nie? A Pismo jasno mówi, że to jałmużna gładzi grzechy, nie? Że miłosierdzie gładzi grzechy, że te 6 stągwi to jest 6 uczynków miłosierdzia, które na różne sposoby, na różnych poziomach można dawać to miłosierdzie. Tak jak ktoś jest na przykład jest chory, nie? No to może jego ciało chorować, ale może też jego serce chorować, nie? Czy tak samo więźniem na różne sposoby można być i kiedy udzielasz nieznajomemu właśnie komuś, kto nie jest ci szczególnie bliski, pomocy, to w tej osobie właśnie udzielasz Chrystusowi pomocy, nie? To jest Chrystus.
I to oczyszcza cię.
I to cię oczyszcza. I to mocny typ, naprawdę mocny typ.
I to, co jest fajne, też znowu zwracam uwagę na to, co Łukasz mówił, po prostu jechałem koło niego w pociągu dzisiaj, że bardzo Łukasz się cieszył z tego, że potem spotkaliśmy się u sióstr duchaczek na takim jedzonku, siostry nas zaprosiły wszystkich. No nie, że wszystkich, wszystkich, ale tam dużą ilość, kogo mogły.
Kogo mogły?
Dlatego, że dopełnieniem tego czasu było to spotkanie, nie? I to też było super, że tam u sióstr po prostu były rozmowy, no, że jednak ten kościół.
Bardzo fajnie.
Myślę, że tam u sióstr, tak widziałem, w pewnym momencie stałem, patrzyłem na wszystkie osoby i widziałem taki dom, w którym ktoś, chyba ty Dima, tak właściwie, tam było takie dziecko, które na początku płakało, jak tam przyszliśmy, co nie? Potem się tak oswoiło i potem widziałem, że na przykład wzięło się na barana, co nie? I potem się jakby zupełnie zmieniła twarz tego dziecka, było wesoło i się tam bawiło. Każdy ze sobą rozmawiał, każdy jadł, no naprawdę było fajnie, jak w domu.
Stasiu. Dom duchacki.
Tak, gorąco.
Co bardzo mnie ucieszyło, że i w Rzymie, i teraz też coraz bardziej możemy właśnie współpracować z siostrami, łapać ten kontakt, co jest uważam bardzo cenne i bardzo się ucieszyłem, że w Rzymie też te nasze środowiska mogły się jeszcze bardziej przeniknąć teraz, kolejny raz i te okazje są ultra cenne. Naprawdę bardzo dużo siostrom zawdzięczamy, choćby nawet to, że bardzo się postarały o to, żeby Gwidon został uznany za błogosławionego. Więc no, myślę, że pięknie jest, że możemy się nawzajem jakoś wspierać, a naprawdę wiemy, że siostry nas wspierają też dużo.
Amen.
No, także taki fajny mamy czas. Możecie zazdrościć.
Czy coś by chciał jeszcze dodać na szpec?
Szpecz.
Szpet.
Szpecz może się pomodlić.
Pomódl się, szpec.
Okej. Tak teraz?
No, może być jutro, pojutrze.
Jutro.
Dobrze, to jutro się pomodlę.
My zrobimy cut dog, wszystko.
Nie, pomodlę się teraz. Dzięki Ci, Ojcze, za ojca Gwidona, za to, że zostawiłeś nam w nim świetlany, taki radosny, radosny przykład tego, jak służyć innym, ubogim, cierpiącym, chorym. A proszę Cię, Panie, żebyś dał nam wszystkim serca, które będą uwrażliwione, wyczulone na potrzeby innych, abyśmy mogli dawać siebie naszym braciom, naszym bliźnim, tak jak dawał też siebie ojciec Gwidon, który patrzył na Jezusa i upodabniał się do Niego. Prosimy Cię o to, Ojcze, w imieniu Jezusa.
Amen.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa z Duchem Świętym. Alleluja.
Bogu niech będą dzięki i z Tobą.
Z Duchem Świętym. Alleluja.
Alleluja.
I do przodu.
<laughs> Jak naszemu drugiemu gościowi podobało się to doświadczenie?
Przecież jestem w szoku.
<laughs>